Halo, halo, przerywam właśnie teraz ten filmik, żeby Was poinformować, że na kanale jest dostępna funkcja Wesprzyj ten kanał. Wybieracie sobie opcję VIP i dzięki temu możecie dostać odpowiedzi na wszystkie nurtujące Was pytania. Możecie do mnie pisać wtedy na Messengerze, na WhatsAppie, żeby po prostu dowiedzieć się to, co potrzeba. Nie wszystko przekazuję na kanale, więc warto wykupić jest tą opcję. A dla tych, którzy bardziej potrzebują więcej wiedzy, zapraszam na stronę www.światsukcesu.pl, na której możecie umówić konsultację. Taka konsultacja trwa godzinę i w ciągu godziny twarzą w twarz online możecie sobie zadać mi jakiekolwiek chcecie pytania, jakie kursy zrobić, gdzie szukać pracy, jak się rozwijać, jak chronić się przed szkodliwymi promieniowaniami czy dymem, czyli środki ochrony indywidualnej. Możecie po prostu wszystko wtedy mi pytać. I mam nadzieję, że większość z Was zrozumie, że to jest wiedza, to jest najważniejsze, co po prostu pomaga rozwijać się. Dobra, lecimy dalej. Hejka, witam wszystkich. Jakiś czas temu wrzuciłem filmik, <clears throat> jak spawać drutem samoosłonowym. Testowałem druty samoosłonowe, które zamówiłem na Allegro i na Temu. Jedne i drugie to praktycznie chińszczyzna, więc powinniście o tym wiedzieć. Nie wychodziło tutaj za bardzo, próbowałem tak, siak, no coś tam mniej więcej. I coś mnie później jakoś tknęło, że w czymś jest problem. Czy to naprawdę ten drut jest taki beznadziejny? Czy można po prostu coś zrobić, żeby móc spawać lepiej? W Anglii kiedyś byłem i spawałem na takiej stoczni, takie offshore'owe projekty. Głównie było spawanie drutem proszkowym, ale przetopy na jakichś rurach czy na blachach robiliśmy drutem takim metalicznym, rdzeniowym, oni na to nam mówią. I trzeba było zmieniać bieguny. I część z osób, które oglądały właśnie na kanale te filmy, podpowiedziało mi, że właśnie trzeba by było bieguny zmienić Plus po prostu, plus i minus po prostu zamienić. Dzisiaj to samo zrobimy, więc może będzie dużo, dużo lepiej. Znaczy mam nadzieję, że będzie lepiej. Czytałem w internecie, że też właśnie piszą o tym, że tutaj trzeba zamienić, to się nazywa indukcyjność chyba, jeżeli się nie mylę. Nie będę tutaj się mądrował, słuchajcie, a musiałbym ściągnąć tą masę. Trzeba byłoby ją na dół dać. O dobra, masę damy tutaj. Tak jak wiecie, trzeba tą masę zawsze podłączać do materiału. Zamienimy te kable stąd na ten. O właśnie. Tego tutaj, tego tutaj. Więc masę do plusa, masę do plusa, a ten drugi do minusa. Włączymy, zobaczymy, jak to będzie nam dzisiaj szło. Spróbujemy samą pachwinkę. Jeżeli wyjdzie nam ta pachwinka, to spróbujemy warstwówkę na niej zrobić. Będę krok po kroku Wam mówił. Będziemy próbować na małych parametrach, na dużych i mam nadzieję, że to wszystko zacznie działać. Czekajcie, zabiorę te worki, bo jeszcze nam się tu zapali wszystko. <laughs> A nie chcemy tego, nie chcemy, żeby tutaj się to wszystko zapaliło. Jest troszeczkę tych, co tutaj mamy? Aha, kupiłem sobie o, tarczę do szkła. A potrzebuję coś przeciąć, nieważne, nieważne. Jeszcze może kiedyś Wam na kanale o tym powiem. Dobra, włączamy maszynę. W środku mam założony ten drut, który był zakupiony na Allegro. 5 kg rolka. Tutaj mam ten z Temu, malutki kilogramowy. Zobaczymy. Ten drut, co tam mam, to jest 0,8. Tak, 0,8, a tu jest 1. Jeżeli dobrze pamiętam, czekajcie, jeszcze sprawdzę. Ale tak, tamten był 0,8 zamówiony. Tak. Nawet jest tam napisane. Czekajcie. Drut, tu. Tak, 0,8. W środku mamy założony drut 0,8 samoosłonowy. Tak jak wszyscy wiedzą, może nie wszyscy, ale wytłumaczę, że drut samoosłonowy to jest drut, który nie potrzebuje gazu do osłony właśnie, żeby spawać, więc można spawać nawet na dworze tym drutem. Fajna sprawa. Do warsztaciku taki jak tutaj idealna, bo butla wiadomo też zajmuje miejsce, aczkolwiek zawsze lepiej mieć butlę, tak jak kiedyś Wam pokazywałem, spawałem sobie balustrady, tam miałem małą butlę, która 10-litrową, teraz już nie pamiętam, chyba 10-litrową butlę z mieszanką, żeby po prostu sobie te spoinki no, ładniejsze były niż tym. Ale dzisiaj zobaczymy, mam nadzieję, że naprawdę uda się i Wasze podpowiedzi, i moje znaleziska w internecie na temat właśnie spawania tym drutem okażą się trafne i zaczynajmy. Tak jak zawsze mówię, najważniejsze jest zabezpieczyć się, maska, nawiew i będziemy próbować, jak to będzie szło.
Aha, teraz ustawiliśmy tutaj, dosyć sporo jest, czekajcie, posuw ustawimy. Trzeba sprawdzić, jakie to są parametry. Czekajcie, kabel jest. Zobaczymy, jakie to będą parametry. No, nie w ten sposób. Zawsze, pamiętajcie, zawsze trzeba rękawiczki zakładać. Dobra, zobaczymy, co tu się dzieje. 170 amper. Trzeba by było troszeczkę zwiększyć. 240, ciekawe. Za duży posuw, albo można dodać mu prądu jeszcze. No, coś troszkę lepiej to idzie, ale widzicie, zmieniłem i jeszcze tu ustawimy. Ile tu mamy? Poczekajcie. 200 amper. 200 amper. Aczkolwiek, tak jak mówiłem, nie czuję, żeby to było 200 amper. Przy spawarce na siłę 200 amper jest naprawdę odczuwalne. Tutaj nie widać tego. 200 amper przy drucie 0,8 to powinno naprawdę być ogień, a tutaj nie ma tego ognia. Indukcyjność. A tu jest indukcyjność, widzicie. Większa, mniejsza. Może zmniejszymy. Zobaczymy, jak będzie na mniejszej indukcyjności. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Nie, za duży. Za duży posuw. Wiecie co? Obrócę tą blaszkę na drugą stronę. Tu mam taką czystą. Zobaczymy, co tu się stanie z tym. No. A mam tu szybkę, można otworzyć ją. O. Nic się nie dzieje. Powiem wam, że tragedia. <laughs> Tragedia, naprawdę. <laughs> No coś lepszego jest, ale nie. Na małych parametrach to w ogóle to chyba nie będzie szło w ogóle. <laughs> Tutaj, dobra, mamy mniejszy posuw. Ile tu będzie?
Coś tam małymi parametrami można zdziałać. Ile to jest? 80 amperków, to bardzo mało, ale można już coś zrobić. Słuchajcie, na pewno do domu to coś z tego będzie. Sprawdzamy dalej. 100 amperków. No dobra, na drugą stronę 100 amperków. Za mało. Damy więcej. Malutkie spoinki. Czekajcie, szlifniemy to, zobaczymy, co się z tym dzieje. Najlepiej szczoteczką. Najlepiej szczotką, żeby to zebrać, tą szlakę. Może się uda. Dobra, odkręcimy. Tu mamy ten, o, kluczyk. A ja szukałem kluczyka. Gdzie mam kluczyk? A kluczyk jest tutaj, dobra. Czekajcie, zmienimy. Zmienimy. No, o, jest, dobra. Mamy. A co z tą szczotką? Dobra. Dobra, mamy. No, wiecie co. Tutaj mamy przy 200 amperach. Nawet ta spoinka wygląda. Nie wiem, czy dobrze widzicie. Nawet jak tu czekajcie. Przybliżę nawet. Nawet. Ale tutaj przy 100 nic tutaj, to nic ciekawego. Więc takie 200 amperek jak ustawicie na tej maszynie, to będzie jeszcze szło. Nawet. Zaraz przejdziemy jeszcze raz. Damy jej jeszcze więcej tej maszynie. Aczkolwiek to już jest maks. To, co tu mamy. Gdzie to jest ten kabel? O, dobra. Jeszcze raz przejdziemy. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. No, to teraz trochę poszło. Słuchajcie, ile było? Ile było?
Jakieś 220-230 amperów. Więc teraz nawet to poszło. Nawet to ona teraz się wtopiła. Czekajcie, przydałoby się to trochę podnieść. Zrobimy tak. O, i teraz przejdziemy jeszcze raz. No, słuchajcie, elegancka spoinka. No naprawdę się udało. Wyczyszczę wam ją i pokażę. No, jest trochę lepiej, aczkolwiek słuchajcie, ten drut nie jest zbyt ciekawy. No nie fajnie idzie, ale spoinka nam... A jeszcze tutaj miałem wyszlifować. Nie róbcie tego w domu, bez okularów. Nie powinno się. Aczkolwiek tutaj, patrzcie. Patrzcie. Ostatni ten był na 200, 230 amperów. 220, 230 ta spoinka. Przechylę wam, bo nie wiem, jak to światło, czy dobrze pokazuje, czy nie. Tak, widzicie? A tutaj było troszeczkę mniej, na 200. No nawet. Generalnie nie pchałem, tylko ciągnąłem. Drut proszkowy powinno się właśnie w taki sposób, ale jak będziecie pchać, tak samo wyjdzie. Więc lepiej tak. Minimalne ruchy, jak widzicie, zrobiła się ładna łuseczka. Więc tak, no nie powiem, bo dosyć ładnie to wszystko wyszło. Więc myliłem się ostatnim razem. Powiedziałem, że ten drut do niczego się nie nadaje. Aczkolwiek znalazł się problem, znalazło się rozwiązanie, jak można tym drutem spawać w domu. W zupełności wystarczy. Czekajcie, wyłączę już to. Albo wiecie co, jeszcze sprawdzę, jakbyśmy zrobili warstwowe. Przejedziemy na tą spoinkę jeszcze dwa razy i wtedy będziemy generalnie wiedzieć, czy to warto, czy nie warto. Ale warto. Myślę, że do domu to jest idealne. Nie polecam, żeby to używać ten drut, żeby komuś coś spawać, bo jakość nie będzie taka, jak powinna być i klient nie będzie zadowolony. Więc dobra, przejedziemy jeszcze dwie ragi na to.
Spoina wygląda bardzo podobnie, jakby się spawało elektrodą. Troszkę ładniej, ale aczkolwiek tak, zbliżone. I zobaczcie, nawet. Próbowałem tą pierwszą lagę przejechać właśnie pchając, nie układała się zbyt ładnie. Ładniej było właśnie od siebie ciągnąć po prostu. Zobaczcie, jakość całkiem, całkiem przyzwoita. Zrobiłem tutaj taką, no, zdeptaną A6 <laughs> czy A5, więc tak, daję rady. Coś w domu pospawać, nawet komuś można troszeczkę by było pospawać. Czekajcie, wyłączę tą maszynę, niepotrzebna, żeby ona tu już chodziła. Ona jeszcze chwilę chodzi, zawsze się chłodzi, bo to tak działają te spawareczki. O, już się wyłączyła. Więc generalnie całkiem, całkiem przyzwoita spoinka wyszła. Tutaj jakaś dziurka wyszła, nieważne. Czy polecam? Do drobnych, drobnych rzeczy można sobie ją wziąć. Będę na następny raz robił sobie uchwyt taki, pokażę Wam tutaj na kanale. Uchwyt do ćwiczeń, do wyciągu, więc śmiało będzie można nim robić punktowo, czy nawet małe, drobne rzeczy można będzie spawać. Wiadomo, tego typu spawarki, takie do domu, te na 230, to nie są spawarki, którymi można na przykład metr spawać. One nie mają takiej wydajności na pełnym obciążeniu, one się grzeją i prawdopodobnie przy pospawaniu jakiegoś dłuższego kawałka zgaśnie Wam, aczkolwiek zrobię tutaj test kiedyś, żeby zobaczyć, jak to działa, co nie? Mam nadzieję, że korków nie wywali, że ona mnie zabije, <laughs> jeżeli korki wywali, ale tak, spróbujemy, zrobimy takiego testa, ile na pełnym obciążeniu one mogą sobie pospawać, czy one w ogóle się wyłączają, czy korki siadają, nie wiem, nie mam pojęcia. Właśnie po to jest tutaj ten kanał, po to ja tutaj z Wami jestem, że sam jestem ciekaw, żeby sprawdzić, jak to działa, jaką to ma wydajność. Ta spawarka, widzicie, troszeczkę na początku narzekałem na nią, ale ona naprawdę jest dobra, jest prosta, nie ma elektroniki, proste rzeczy, które wystarczają, proste funkcje, które wystarczają do takich warsztatowych rzeczy.
Zamierzam sobie kupić w najbliższym czasie spawareczkę z Partusa. Już kolega mi doradził. Mam dwóch kolegów, którzy na tych spawareczkach spawają. Większe rzeczy mają, są tam opcje takie jak puls, programy, ale ta spawareczka na pewno też ze mną zostanie do elektrody, do spawania drutem samoosłonowym jest baja. Baja. Aczkolwiek jestem ciekaw, jak będzie to wyglądać, ta spoinka, kiedy na pulsie będę ją spawał, więc kiedy będę miał tą spawarkę, założę ten drut i też Wam pokażę, jak ten drut się zachowuje na pulsie i jak to poustawiać. Dzisiaj Wam pokazałem na małych parametrach ten drut nie bardzo, 100-120 amperów, to coś tam ulepi, ale to nie ma szału. Tu trzeba 200 amperków dać, żeby coś tam się rozlało. Fajna sprawa. Mam nadzieję, że w końcu troszeczkę się w Waszych oczach wybieliłem, że już nie będziecie tam psioczyć, że chłop się nie zna. Nie na wszystkim się znam i ja umiem się na tym kanale przyznać. Jestem spawaczem od 20 lat, ale na przykład tym drutem nigdy nie spawałem. Spawałem wszystkimi drutami w osłonie gazów, drutem proszkowym, drutem zwykłym, twardym, nierdzewkę, takie rzeczy spawałem, ale wszystko w osłonie gazów, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. To wszystko na dzisiaj, do następnego, cześć. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Możesz napisać pod spodem także w komentarzu, jaki jeszcze temat Cię interesuje, jaki byś chciał w przyszłości temat. Postaram się nagrać materiał w miarę moich możliwości i wiedzy. Dla tych wszystkich, którzy jeszcze tutaj nie są subskrybentami, zapraszam właśnie też do subskrypcji. Dzięki temu będziecie dostawać na bieżąco co tydzień nowe informacje. Dzwoneczek będzie przypominał Wam właśnie o tym, że wyszedł nowy film, więc warto też nacisnąć dzwoneczek. Wszyscy, którzy jeszcze nie wiedzą, warto jest też wesprzeć kanał. Tam są dodatkowe materiały, które będą dopiero za kilka miesięcy na tym kanale, więc warto wcześniej dostać się do tych informacji. Czasami wrzucam rzeczy, które nie są udostępniane także normalnie. A dla tych, którzy wykupią sobie na przykład opcję VIP, jest możliwość pisania do mnie za pomocą jakiegoś komunikatora, czy messengera, czy WhatsAppa. Można sobie wtedy zadać jakiekolwiek pytanie chcecie. Dla tych, którzy wolą jakąś rozmowę taką twarzą w twarz, zapraszam na konsultację, którą możecie sobie ustalić na stronie www.światsukcesu.pl.
Tam możecie sobie wybrać datę, godzinę i taka godzinna konsultacja myślę, że wystarczy w całości, żeby po prostu wziąć i dowiedzieć się wszystkiego, co jest potrzebne. Jeżeli nie macie takiej potrzeby, możecie sobie właśnie wesprzeć kanał i tam też pisać do mnie i odpowiem Wam na wszystkie pytania, które zadacie. Jeszcze jest taka opcja, nie mówię za dużo o tym na kanale, ale jeszcze jest taka opcja na samym końcu, że można sobie wesprzeć kanał i wybrać sobie opcję wspieranie dla firm. Tam pomagam od samego początku, podpowiadam, jakie narzędzia zakupować, jakie zakupić materiały, takie jak drut, elektrody, jak coś zrobić, jak po prostu stworzyć cały warsztat, jak znaleźć klientów, wszystko po kolei i oczywiście jaką prowadzić, jaki rodzaj działalności, czy jednoosobową, czy spółkę, to wtedy wszystko będę doradzał. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten kanał i będziecie częściej do niego zaglądać. Trzymajcie się, cześć.